Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale Trzynasta Runda. W komentarzach często prosicie mnie, bym zrobił film na temat Roya Jonesa juniora. Jest to zawodnik tak wielki, że jego geniuszu nie da się ująć w jednym odcinku. Dziś chciałbym wam jednak przypomnieć jedne z najczęściej przywoływanych chwil z kariery Amerykanina. Dwie walki z Montellem Griffinem. Dzięki swojemu przebiegowi na stałe zapisały się one w historii boksu.
Roy Jones Junior
Po zdobyciu tytułów mistrza świata w kategoriach średniej i superśredniej Roy Jones junior postanowił przenieść się do wagi półciężkiej. Tam już w pierwszej walce sięgnął po pas mistrzowski federacji W B C, ogrywając do jednej bramki Mike'a McCalluma.
For the new W B C Light Heavyweight Champion of the World, Roy Jones Junior Jones Junior
That he wants to be patient in the ring against the crafty Griffin tonight.
W pierwszej obronie tytułu, zaplanowanej na dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, Jones miał zmierzyć się z innym wciąż niepokonanym pięściarzem, Montellem Griffinem. Griffin nie był postacią anonimową. Uznanie przyniosły mu przede wszystkim dwa zwycięstwa nad Jamesem Toneyem. W walce z genialnym Royem Jonesem bukmacherzy nie dawali mu jednak większych szans.
Yourself at all times. Shake hands. Good luck to both of you.
So he can't get set for those big punches.
Round one begins.
Pojedynek okazał się dla Roya Jonesa trudniejszy niż przewidywali eksperci. Griffin bardzo dobrze radził sobie z faworyzowanym rywalem i nie pozwalał mu na rozwinięcie skrzydeł. W siódmej rundzie wylądował co prawda na deskach, ale nie był po tym ciosie zamroczony i mógł kontynuować walkę.
Roy Jones had his phone shut off and told his trainer, Alton Merkerson, don't try to reach me. I have an attitude.
Well, there's one right here. Big left hook by Griffin. Big left hook. Caught Jones with his chin up in the air. It's scoring points for Griffin. Good left hook by Griffin. Jones nailed him, but Griffin nailed him right back. Out-punched him.
Jones using some of the stuff that has dazzled previous opponents. Griffin eating it up right now. His white trunks with black trim. And there's a knockdown. Quick left hook inside. Second time in his career, Griffin's been down. He wanted it called a slip.
Seven.
Perez calls it a knockdown.
Would know about. That's correct.
Po ośmiu wyrównanych rundach dwóch sędziów miało na kartach punktowych nieznaczną przewagę Roya Jonesa, a jeden wskazywał na Montella Griffina. Wynik walki wciąż był zatem sprawą otwartą. W początkowych fragmentach dziewiątej rundy to Griffin wyglądał lepiej, udowadniając, że knockdown z siódmej odsłony nie zrobił na nim wrażenia. Wtedy jednak Jones wstrząsnął rywalem mocnym prawym, a następnie zasypał gradem ciosów. By uniknąć ciężkiego nokautu, Griffin przyklęknął. W trakcie liczenia mógłby złapać trochę oddechu. Ale wówczas Roy Jones, wciąż jeszcze naładowany swym frontalnym atakiem, zrobił coś nieoczekiwanego.
Look at Roberto Duran, who's one of the greatest lightweights. Big right hand.
By Jones. Big right hand. And Griffin is hurt. No question about it. Griffin is hurt.
Jones looking to finish. Griffin wobbling a little bit. Jones comes in and lands the right hand lead again. And a couple of left hooks. And Griffin's knee goes down, and Jones lands two punches after Griffin's knee was on the canvas. And now Griffin slumps forward, and Tony Perez starts the count.
That was a foul. I don't know if Perez will
He's not getting up.
No question about it.
call it.
Two punches while he was down. Not one, two.
And the doctors are in there with Montell Griffin, who took those two blows with his knees on the canvas. And that was the difference between a knockdown and a knockout, or so it appeared from here.
It was a definite foul.
Foul.
Harold Lederman, what's the rule?
Absolutely.
Jim, in my mind, there is absolutely no question that Tony Perez had just cause to disqualify Roy Jones Junior should he have made that decision. I mean, it's the referee's call. In my eyes, absolutely he fouled him. Griffin seemed to be down on one knee, and Jones knocked him out when he was on the floor.
You know what? Do you know?
Perez could have disqualified him.
Now,
Jones zadał dwa ciosy w momencie, gdy Griffin już klęczał. Sędzia w pierwszym odruchu wyliczył Griffina, wszyscy widzieli jednak, że ciosy Jonesa były nieprzepisowe. Po chwili podjęto więc jedyną w takim wypadku słuszną decyzję. Mistrz został zdyskwalifikowany.
We are being told that Roy Jones is going to be disqualified and will lose his title.
The referee disqualifies the red corner, the winner and new W B C Light Heavyweight Champion of the World, Montell Ice Griffin. Griffin.
Ringowy arbiter Tony Perez tłumaczył po walce, że gdyby Montell Griffin wstał, Jones straciłby po prostu punkt lub dwa, a pojedynek toczyłby się dalej. Skoro jednak zawodnik nie mógł kontynuować walki, jedyną opcją była dyskwalifikacja. Trudno powiedzieć, czy Griffin rzeczywiście nie mógł wstać, czy po prostu skorzystał z okazji. Decyzja o dyskwalifikacji była jednak w pełni słuszna i nawet Roy Jones junior z nią nie polemizował. Amerykanin przyznał, że w ferworze walki po prostu nie zdążył zapanować nad ciosem.
Help, perhaps, from some other source.
Roy Jones junior poniósł więc pierwszą w swej karierze porażkę i stracił tytuł mistrza świata, ale było jasne, że rewanż z Montellem Griffinem jest tylko kwestią czasu. Pojedynek odbył się pięć miesięcy później i był anonsowany pod hasłem Unfinished Business, co można przetłumaczyć jako niewyjaśnione sprawy. Walka cieszyła się wielkim zainteresowaniem. Po pierwszym starciu nikt już nie lekceważył Griffina, ale większość kibiców uważała, że pas powinien wrócić do Roya Jonesa.
Shake hands now. Good luck to both of you.
Rozdrażniony pierwszą w karierze porażką, Jones tym razem nie chciał pozostawić żadnych złudzeń, kto jest lepszym pięściarzem. Egzekucja na Griffinie rozpoczęła się wraz z pierwszym gongiem.
True, the first time it Will be true again the second time.
And of course, Griffin believes that he thrives and will continue to thrive on being underestimated. Jones lands a solid left hook to start the fight.
Let me tell you, that first left hook hurt Griffin.
And so does the second one. And Mercante calls it a knockdown, saying that only the ropes kept Griffin up.
And go. It's very apparent that Jones is coming out stronger this time. We didn't see that this from him for many rounds in the first fight.
Roy Jones już na samym początku odebrał rywalowi chęć do walki. W kolejnych sekundach kontrolował przebieg pojedynku, aż w końcu w wielkim stylu wykończył robotę.
Huge round for Roy Jones so far.
Well, Roy Jones is playing the feinting game, and Griffin is benefiting by it. Whoa, what a left hook. What a left hook.
Second knockdown of the round.
That was a leaping left hook, and Griffin may not survive it.
He's got trouble.
Nine.
And that's that. Jones gets his vindication via a first round knockout.
And it was a left uppercut.
Unbelievably quick left-hand shots. A barrage of them in round one by Jones. And he finishes off Griffin with a half hook, half uppercut, a la Oscar De La Hoya that landed on the button.
Już po zakończeniu kariery Montell Griffin przyznał, że nigdy nie spotkał tak szybkiego pięściarza jak Roy Jones junior Twierdził, że jego ciosy można blokować tylko instynktownie, bo po prostu się ich nie widzi. Sam Jones po rewanżu z Griffinem powiedział natomiast krótko: Jestem najlepszy, jeśli weźmiesz coś mojego, to wrócę i to zabiorę.
He doesn't need a jab. I'll never say it again either.
Montell Griffin nigdy nie odzyskał już tytułu mistrza świata. Próbował zrobić to między innymi w starciu z Dariuszem Michalczewskim, ale został przez Polaka znokautowany. Roy Jones junior zunifikował natomiast tytuły i przez wiele lat rządził wagą półciężką, wyrabiając sobie markę jednego z najlepszych pięściarzy wszechczasów. Kolejną porażkę poniósł dopiero w roku dwa tysiące czwartym.
Another look at the punch that finished it.
These are the kind of knockouts. Wow.
He landed that flush, and you saw Montell trying desperately to get up, but he just couldn't get his legs underneath him.
Oh, no, this that hook, uh, the uppercut bent his neck backwards, down the spine. You don't want to get up from those shots. You come back another day.
No longer unbeaten, Montell Griffin.
Dziękując już za obejrzenie dzisiejszego odcinka, chciałbym zaprosić Was jeszcze na mój facebookowy fanpage trzynasta Runda, gdzie poruszam więcej tematów bieżących. Zachęcam Was też oczywiście do subskrybowania mojego kanału, a dziś mówię Wam już do usłyszenia.